Dobra, dziadek, słuchaj, słuchaj. Wchodzę tutaj, mówię, nie w przenośni, a w dosłownie. Dlaczego kopłeś butlę, wysadziłeś mi bibrownię? I powiem ci, że ty jesteś, i mówię to od paru lat, ty jesteś tak naprawdę, a nie dziadek, tylko dziad. Fajnego ci sprzedam tutaj dzisiaj newsa. Fajnego masz stroja i fajnego kapelusza. Fajny jesteś i witam dzisiaj cię w bimbrowni. Mam nadzieję, że zrobisz coś do mnie. Nie wiem, co się dzieje, powiem ci, że sąsiad kanalizacja. A ty jesteś fajny i jest destylacja. Każda duperka na ciebie, dziadek, zerka, bo ty robisz produkcję ze mną, bimberka. Mam nadzieję, że nie uważasz, że jestem cep. Ja dla ciebie jestem dziadzia spoko szef. Nie wiem, co się dzieje, to jest car dealer, a ja jestem tutaj, lecę na pochybel. Zobacz, jakiego mamy czerwonego Mustanga. Mam nadzieję, że kasa dobrze ci tu bangla. Nie wiem, co się dzieje. Elena, dziewczyna, ja dlatego tutaj zaśpiewam ci tu ryma. Dziadek, witaj. Ty jesteś jak z wyrzutni. Dlaczego kopłeś i siadałeś mi na butli? Nie wiem, co się dzieje, ale bioderkami kręcisz. Mam nadzieję, że smutów pod nosem nie nęcisz. Ja jestem, śpiewam i teraz lecę już. Dlatego na serwerze jestem królem Janusz. Ło!
A, żeś poszedł, kurde, wodą.
Ale się zmęczyłem, ty. Druga zwrotka. Pozdrawiam cię serdecznie, dziewczyna, to jest cnotka. Była taka moja Halina, no i ciotka. Nie wiem, co się dzieje, ale strzela mnie cholera. Przegrałem życie, spłodziłem Piotera. Mogę tak tu śpiewać od zimy do lata, ale i tak na tym serwerze kupię se Passata. Wchodzę w ten bit niczym jakieś masło, Passatem będę zwiedzał swoje całe miasto. Nie wiem, co się dzieje. Lecimy na pochybel. Teraz odwiedzany przez nas jest car dealer. Ale strzela mnie tutaj chyba cholera. Nie ma tu nikogo, nawet nie ma tu Piotera. Co tutaj się dzieje? Każdy ze mnie się tu śmieje, ale jak zobaczy moje pieniądze, to on chyba osiwieje. Bo ja już mam tak naprawdę duże miliony. Jak ktoś mi nadepcze na piętę, to będą zgony. Łop, łop. Łop.
Kurde.
Łop. Dziadzia szalejem. Je, je. Je, je.
O kurde.
Dziadek, musisz ze mną się trzymać, a nikt się nie będzie chciał z nami zaczynać, bo ja jestem Janusz Chłop, wcale nie byle jaki, do produkcji bimbero, cukier i ziemniaki.
Super.
Tak naprawdę to śmierdzi, bo zepsuta kanalizacja, do bimberku potrzebna destylacja. Tu, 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 tu. Piotr był głupi i jadł cukierki. Do rozlania bimberu potrzebujesz butelki. I tak naprawdę nikt tak nie odwala, jak w tym barze kto? Barbara. Trzymaj się od niej tutaj z dala. Nie podchodź do Barbary, ja ci mówię wara. Bo tak naprawdę Barbara jest moja i to będzie moja dziewoja. Dlatego, dziadek, ty jesteś czub, ale ona ze mną będzie miała nie z tobą ślub. No i co, czaisz to?
Taki dup, taki dup. Ona będzie miała ze mną ślub.
Dub, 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 dub. Ale fajnie ci zaśpiewałem, co?
Kosa, Janusz, jesteś debeściak, kurde.
Koza, koza.
Najlepszy w całym mieście.
Super, kura. No.